Ja płynę na Don, Don Khone, która jest bardziej taką rodzinną wyspą plecakowiczek, którym też niby jestem, ale e, nudzą mnie imprezy. Płyną na wyspę e, Don Det. Kolejna ekipa zapełnia łódkę do Don Det, a ja czekam, aż wypełni się ta do e, Don Khone. Zmieniamy na inną. Wyszedłem z przystani i pierwszy budynek właściwie to już jest mój e, dom gościnny z taką miłą restauracją. Dostałem klucze. No zobaczcie, niby pokój dwuosobowy, ale płacę za siebie tylko. sto sześćdziesiąt pięć tysięcy e, to jest e, trzydzieści złotych. Ok, ale nie ma szafki, żeby zamknąć na przykład laptopa. Jak dla mnie to wystarczy. Cena pra-, prawie tyle co za hostele w innych miejscach. Jestem sam. Tyle, że wolałbym być z większą ilością ludzi w pokoju, ale mieć szafkę, gdzie trzymałbym swoje rzeczy. Idę się zameldować. Czy pani dała mi już klucz? Jeszcze tego nie zrobiłem, ale zobaczmy sobie okolice. No, to są takie wyspy, żeby zrelaksować się przez cztery pięć dni.
Choć wiele ludzi uzależnia się od tego miejsca, od tych miejsc. Tam jest tak zwany most francuski. Jak wynajmujecie kajaki, to lepiej poza ten punkt nie, nie wiosłować, bo tam już się zaczyna rwący nurt i wodospady. Do pani jej męża należy też ta restauracja, którą wam filmowałem na początku, jak i ten sklep. Wszystko pod ręką. No, okej. Okay. Wynajęcie roweru dwadzieścia tysięcy kip na dwóch wyspach. Z tego co zauważyłem, taka sama cena, czyli niecałe pięć złotych na dzień.
Ja już po swojej stronie, na mojej wyspie. Przed chwilą miałem kawę w moim ulubionym miejscu. No a przed chwilą tej rodzinie, która ma kafejkę, restaurację, pomagał Duńczyk w tłumaczeniu mojego zamówienia. Pogadaliśmy chwilę, przyjeżdża tutaj od czternastu lat, mówi w ich języku, po laotańsku. <clears throat> I powiedział, że spędza pół roku u siebie w Europie, w Danii, a drugie pół roku tutaj. Można? Można. Wczoraj decyzję o wyborze nowego kraju pomogła podjąć mi e, niechcący Francuska, która dosiadła się w restauracji. Francuska podróżuje od ośmiu miesięcy i powiedziała mi, że na tle Laosu i Wietnamu Kambodża wypadła bardzo blado. E, gdyby nie Angkor Wat, po którym biegała Angelina Jolie i właściwie ona rozsławiła to miejsce, to nie byłoby po co jechać do Kambodży. Pokażę wam, w jakich warunkach przyjdzie mi iść. Jest napisane, wchodzisz na własne ryzyko. Nie mam zapięcia niestety do roweru, dlatego zabieram go ze sobą. Wariactwo z mojej strony. Polak potrafi. Tak naprawdę przeciągnąłem się trzymając tej liny prawą ręką i jadąc na rowerze po tych pierwszych listwach tutaj aż do tego momentu. Wschodnia część Don Khone. Niewiele tutaj się dzieje. Jakaś biedota mieszka, tylko zero turystów prawie. Zobaczmy ten wodospad. Nie jestem fanem wodospadów, więc cieszę się, że tego typu atrakcje są z reguły za darmo. O ile nie trzeba jechać gdzieś daleko wynajętym minivanem. Tam jest plaża, zaraz sobie za tymi krzaczorami popływam.
A wracając jeszcze do Angkor Wat w Kambodży, gdzie biegała Angelina Jolie, to trzydniowe zwiedzanie, bo jedno czy dwudniowe nie ma sensu. Zobaczcie, jak ładnie. Kosztuje siedemdziesiąt trzy chyba euro, plus przewodnik czterdzieści euro na dzień i jeszcze tuk-tuk, no bo trzeba dojechać z miejsca na miejsce. Cały kompleks ma chyba z dziesięć kilometrów na piętnaście. Nie mam e, takiej zajawki na odhaczanie wszystkich atrakcji turystycznych. W każdym miejscu, gdzie byłem, gdzieś tam w okolicach są a to jakieś świątynie, a to jakieś wodospady czy jaskinie, ale nie jestem fanem żadnych z tych atrakcji. Jak jest blisko któraś z nich, to odhaczam, ale priorytetem na tych wyjazdach jest dla mnie zawsze pogoda. Ona jest, ona jest za darmo i ceny. Ważne, żeby nie wydać za dużo. Także ucieczka przed, przed zimą jest dla mnie najważniejsza. A wszystko inne jest bonusem, ale tego bonusa mieć nie muszę. Wow! No tutaj Mekong w całej okazałości. Zobaczcie. Jeden Austriak, taki dziadek, którego gdzieś tam widziałem w innych miastach, minął mnie przed chwilą, powiedział, że muszę tutaj jeszcze zahaczyć. Is it, is it worth to go?
Two minutes.
Two minutes, okay. I have to go there.
Yeah.
See you later. Enjoy.
Yeah, you too.
Actually, that looks like a nice, uh, nice beach to come and swim, actually. I will...
Don't know the
The currents, the currents. Yeah. See you around. A tam już macie Kambodżę po drugiej stronie. I tamta wyspa to już też Kambodża. Tu jeszcze Laos, ale tam już Kambodża. I tu też. Dobra, to było tyle. Jeszcze pozdrowię parkę z Holandii. Starsze małżeństwo, które, które jeździ tutaj często. See you later. No i tak Dzisiaj taki luźniejszy dzień. Zaraz tam zapłacę pani za ostatnie noce, za rower. No widzicie, jak złapiecie lenia, to możecie sobie wyjść. Nie można sobie tutaj siedzieć i opalać się. Most francuski. A widzę, że właścicielka mojego hotelu pomaga tutaj pasażerom odpłynąć. Sawadi. Sawadi. Leniwy poranek nad Mekongiem. Idę na takie późne śniadanie. Przed jedenastą. Kociaki z mamą. Cztery. Aha. Ale pani tu jeszcze ma chrumkające świnki gdzieś były. Gdzie one są? A, zeszły sobie. No, spoko. <laughs> Jaja sadzone z bagietą, prosto i treściwie. W takiej scenerii. Jest no takiego małego to powiem wam, że chyba nie widziałem jeszcze. Jakie łapki małe. Obsługa klienta w Laosie naprawdę e, szwankuje, ale mają sporo takich klimatycznych, bardzo prostych restauracji domowych. Zobaczcie sobie. Dokształcam się przy kawie w temacie mojego kolejnego celu podróży. Skorzystałem z gościnności właścicieli mojego hotelu. Przyszedłem do ich restauracji spróbować ich curry. Wczoraj dowiedziałem się, że lepszym sposobem jest nie rozlewać curry po ryżu, tylko na odwrót. Wylejecie curry na ryż, to sos gdzieś tam popłynie, rozleje się po talerzu, no i wszystko straci temperaturę. Jak będziecie sobie dokładać ryżu, który stygnie dosyć szybko, do gorącego wciąż curry, to będziecie jedli na ciepło. Fajna porada. Kolejny stresujący dzień. Tam na plaży, ale tu jeszcze jakieś świątynie i stupy.
Którą plażę wybrać? No. Czy tamtą? Za dużo stresu jak dla mnie na jeden dzień. Niestety rowery na tej wyspie nie mają zapięć. Bilet wstępu kosztował trzydzieści tysięcy, czyli pięć złotych. Mam nadzieję, że będzie warto. Nieźle, nieźle. Ale to wciąż tylko wodospad. Dużo wody z różnych kierunków. Tu robi wrażenie, nie powiem. Właściwie z rana mogłem przyjść kąpać się tutaj. Dobra, zobaczyłem, nie będę się gapił. W nieskończoność. O, przy takim barze można usiąść, popatrzeć na wodospad. Szedłem stamtąd, a tu jeszcze jest jedna odnoga. Nie no, Mekong jest potężny. Tam, gdzie się dzisiaj kąpałem, to było jedno z, z wielu rozwidleń tak naprawdę. No na końcu taka plaża. Mecz piłki nożnej. Spoko, nie?